Jestem Sikorka. Kobieta, która kocha wolność. <laughs> Kobieta dojrzewająca. Kobieta, która... Kobieta po przejściach. Jestem psychoterapeutą, terapeutą uzależnień, psychologiem, pedagogiem, instruktorem pływania. Są kobiety, które są ubrane niekobieco i wyglądają kobieco. Mam taką nastolatkę, z którą pracuję, która jest po prostu ubrana trochę czasem po chłopięcemu, czasem zrobi jakiś mocny makijaż, czasem w ogóle teraz obcięła włosy na bardzo krótko, więc teoretycznie wygląda po chłopięcemu, ale ona ma w sobie tyle kobiecości, że po prostu aż bije od niej. Czyli w sumie to tak jakby to ubranie, mimo że jest takie jakby trochę męskie, to nie przeszkadza w tym, żeby biła od niej kobiecość. Wydaje się, że kobieta kobieca, no to jest jeszcze zgrabna i taka o tam szczupła, ale jest mnóstwo przepięknych, takich bardziej okrągłych kobiet i one są kobiece po prostu w całej, w całej, na całej linii. To, to nie wiem, tak jakoś, może to się bardziej czuje tak w środku, tą kobiecość. Kobiecość to jest zgoda na to, że się jest kobietą i radość z tego, że się jest kobietą. Nie emanowanie jakieś kobiecością i swoimi atutami kobiecymi, tylko bycie w zgodzie z tym, że ma się taką płeć. Pozwala sobie na to, żeby być sobą, a to oznacza, że nie jest doskonałą, czyli pozwala sobie być sobą taką zwyczajną. Czyli czasem ma gorsze dni i jak ma kłopot, to o tym potrafi powiedzieć, jest taka prawdziwa, naturalna. Ma też takie trudne cechy, które są w sumie zjadliwe dla otoczenia, bo jest prawdziwa. I jak się zdenerwuje, to jest prawdziwa w zdenerwowaniu. Jak płacze, to jest prawdziwa w płakaniu. Jak coś mówi, to jest też prawdziwa i, i to jest wszystko tak spójne, że to się tak miło ogląda. Nawet jak coś mocno przeżywa, to może być fajne patrzeć, bo to też jest światło. Takie trudne momenty, które ma w życiu i nawet jak ma kryzys, to może być światło w sobie.
Świetliście przeżywać kryzys. Czyli po prostu ryczeć i smarkać i w ogóle wszystkim mówić, jakie jest jej ciężko. I to jest takie w sumie też piękne. Pomimo przeżyć różnych trudnych ma nadzieję, taką pogodę ducha, jakiś rodzaj takiego optymizmu. Może być w ciężkim stanie, ale to się da wyczuć, że jest tak coś pod spodem takiego fajnego w tej kobiecie. Że ona ma nadzieję i chce coś i tak się stara coś, coś z siebie dać. To nie, nie jest taka bierna, tylko taka poszukująca. Kobiety zadaniowe mają taki, taką iskierkę. Ale to jest w ogóle fajne, bo te kobiety zadaniowe, to one są takie już, tak już są skonstruowane. One mają taką budowę, że mają pęd do tego, żeby robić zadania, wykonywać zadania. I jak im ktoś z zewnątrz nakaże jakieś zadanie w szkole, tak na przykład pani nauczycielka, to one to robią, chętnie robią i w ogóle to jest dla nich nie problem. I te kobiety zadaniowe w terapii idą przepięknie, bo one robią zadania. I nawet nie tylko te zadania, które ja im zadam, że napisz to i tamto, napisz tam list do kogoś albo porozmawiaj z kimś o czymś. One wykonują te zadania, ale też wykonują takie zadania, o których nie mówimy. Czyli jak jest rozmowa na jakiś temat i one to wdrażają w życie ten temat, to czują coś takiego, że wykonują zadanie potem tak po prostu takie, które nie było zadane. One sobie same je zadają gdzieś w trakcie albo spontanicznie to robią. I to, to się po prostu odbywa, ale właśnie fajna jest ta cecha, taka zadaniowość, że ktoś to ma. Wydaje mi się, że to jest takie trudne do wypracowania. Jeżeli ktoś nie ma takiej cechy, bo nie jest tak skonstruowany, to zadaniowość musiałby wydobyć jakoś z siebie, nauczyć się tego, żeby robić różne zadania, podejmować wyzwania, robić takie małe y, treningi, tam górki treningowe, pokonywać wewnętrzne. To może jak ktoś nie ma takiej cechy, no to może to wykształcać za pomocą trenowania zadaniowości. To jest duże zadanie w ogóle w życiu, żeby stać się zadaniowym, czyli wykonywać różne zadania. I to nie zewnętrzne, tylko takie wewnętrzne, swoje własne. No taka empatyczna kobieta to jest taka kobieta, która czuje, ale nie tylko siebie, czuje też innych ludzi, jest wrażliwa na krzywdę, na, na człowieka, który jest obok i nie walczy właśnie dlatego, żeby nie krzywdzić. Ale jest jeszcze druga część taka, która też się y, jakoś tak od, w świetle zawiera, to to, że kobieta, która ma światło, jest pokorna, jednocześnie też nie zgadza się na coś, co jej nie pasuje. Nie zgadza się na robienie czegoś, czego nie lubi, nie zgadza się na to, żeby ktoś ją krzywdził, nie zgadza się na różne rzeczy. To trudno tutaj powiedzieć, że to jakoś jest połączone z pokorą, ale może to robić tak zwyczajnie, po prostu się na coś nie zgadzać. Nie musi krzyczeć, nie musi wierzgać, walczyć, tylko po prostu się na coś nie zgadza i mówi to wyraźnie. Może się czasem wkurzyć, może, może przeżywać różne emocje, może być taka trochę niezbyt stabilna czasem, mieć gorszy dzień. Pozwala sobie trochę na to, żeby być nienormalną. Bardzo mi się podoba określenie takie, że, że ktoś jest nienormalny. Nie jest to taki ideał, że to jest taka kobieta, która ma wszystko po prostu tak pięknie, że tylko chodzi i się uśmiecha i pachnie. <laughs> Tylko jest po prostu tak prawdziwa. Kobieta, która zna swoją wartość, to znaczy to jest kobieta, która wie, że jest wartościowa po prostu, tak jak każdy inny człowiek. I nie, nie jest tak, że ma wartość większą niż inni i zna tą wartość i się tak wywyższa, tylko jest po prostu wartościowa jak każdy inny człowiek. Kobieta, która przeszła w życiu dużo, jest już mądra o swoje doświadczenia, yy, taka, yy, taka ułożona jakoś, ale za pomocą swojego trudnego życia i przejść i ma w sobie, pomimo tego, co przeszła, ma w sobie jak, jakąś radość, jakiś spokój, jest taka pogodna i to ją nie zniszczyło. I ona tak jakby przetrwała. I jak przetrwała i przeżyła, to taka alive, taka po prostu została i żyje dalej, nie? Tak jakby Felix z popiołów. <laughs> I wtedy to też jest piękne. Bardzo dużo jest takich kobiet, które są takie piękne kobiety po przejściach. Mają w sobie taką mądrość i ładnie patrzą, ładnie mówią. Są, mają w sobie tak, taki spokój, że bije od nich taka energia, że się chce z nimi przebywać.
Pokora sama w sobie jest fajna. Pokora, czyli bycie takim pokornym wobec tego, co nam się przydarza, na co nie mamy wpływu. No ale też taka, taka pokora dotycząca patrzenia na siebie i oceniania siebie czy innych ludzi, że można być takim pokornym, niekonfliktowym, takim łagodnym, łagodzącym konflikty, rozmawiającym, konstruktywnym, na spokojnie. Różne rzeczy można wtedy uzyskać łatwiej niż krzycząc na przykład. Nastolatki to są takie wkurzone rzeczywiście, ciągle wkurzone. A to jest taki okres w życiu bardzo trudny, bo przechodzą z takiego czasu bycia dzieckiem do czasu dorosłości i patrzą na ten świat i rozpoznają bardzo dużo niedobrych rzeczy w tym świecie, które im się nie podoba, bo przechodzą taki okres transformacji z bycia dziewczynką do bycia kobietą. I to jest bardzo trudny okres, najgorszy w życiu moim zdaniem, gdzie się też układa tożsamość, trochę się niszczy stara, buduje się nowa, a świat dorosłych wydaje się beznadziejny po prostu, bo jest przecież świat strasznie trudny. Więc taki młody człowiek zaczyna to odkrywać, tak jakby otwiera oczy i widzi i patrzy, o ja pierniczę, i ja mam być dorosła w takim świecie. I im się to nie podoba, one nie chcą tak i one się często buntują przeciwko temu, co im się nie podoba w tym świecie, co dobrze, że im się nie podoba, bo jest okrutne. No i one mają takie, no chyba takie radary ustawione na, na złość, która może być piękna i konstruktywna, dlatego że takie nastolatki mogą wtedy poszukać w, takiego miejsca w życiu, gdzie będą robić dobre rzeczy, że będą chciały na przykład zmieniać świat. Z takiego wkurzenia mogą zrobić coś dobrego, albo mogą się zniszczyć, czyli mogą pójść, pójść w narkotyki, niszczyć siebie, niszczyć otoczenie, być ciągle w kur i, i tylko tyle. Albo mogą z tego wkurzenia zrobić y, bardzo konstruktywne rzeczy i piękne i odnaleźć się w życiu tak, żeby, y, żeby właśnie to zmieniać. Albo żeby się tak jakoś fajnie w tym życiu dorosłym dopasować, pomimo świadomości, że świat jest trudny. To jest trudny czas. Myślę, że to mam szacunek dla takich dziewczyn, które nawet do takich, które mają dużo złości. <laughs> Przemijanie jest trudne dla kobiety, szczególnie w takich czasach, gdzie jest duży akcent na to, żeby kobieta była piękna i młoda. No więc kobiety wpadają w pułapki Przedłużania młodości, takiej sztucz-, sztucznego przedłużania yy, za pomocą zabiegów estetycznych. Niestety te zabiegi to w ogóle je często szpecą, tak, a nie upiększają. Szczególnie jak są młode i robią sobie jakieś takie rzeczy z siebie, że wyglądają no właśnie jak rzeczy bardziej. No szkoda, po prostu szkoda, bo piękne kobiety niszczą swoje ciało, jak są młode. A potem ten okres starzenia się będzie dla nich jeszcze trudniejszy, myślę, bo już są takie trochę pozmieniane, no i będą miały pewnie trudniej, żeby zaakceptować zmiany w swoim ciele. To jest taki proces, w którym można się tak sztucznie buntować przeciwko temu, że się kobieta starzeje. Jest jakaś taka delikatna granica, gdzie już się przestaje buntować, tylko po prostu się zgadza. Ale to nie znaczy, że ma przestać dbać o siebie. To tak jakby bycie w zgodzie z naturą i blisko natury jest pomocne w tym, żeby naturalnie przebiegał proces starzenia. I tak pięknie też. Ale poza tym jest w naturze, gdzie jest bardzo dużo spokoju i takiego spokojnego tempa. I ona też ma swoje tempo i jest dostosowana do takiej, do takiego naturalnego odbioru rzeczywistości, czyli na spokojnie. To jest w naturze takie coś. Jak się długo przebywa w naturze, to jest więcej akceptacji siebie. Mądra kobieta jest w procesie dojrzewania. Jest, nie jest po prostu mądra, cały czas się staje mądra, mądrzejsza. Ciągle dojrzewa, coś więcej widzi, poszukuje, ciekawi się, umądrza się. Nie wymądrza, tylko u- <laughs> umądrza się czytając książki. Wie, że dużo nie wie i chce się uczyć. Co jest w procesie dojrzewania. Może to nie jest coś takiego, że jest o, ta jest dojrzała, a ta nie jest dojrzała. Bo tu nie ma, wie- nie ma kwestii wieku raczej, prawda? Bo może być dojrzała w wieku trzydziestu paru lat albo taka w wieku pięćdziesięciu. Ale wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego, takiego podziału, że ta dojrzała, ta nie dojrzała i robimy taki podział i one tam każda w swoim rzędzie stoi. Tylko każda jest w jakimś procesie dojrzewania. Kobieta, która ma światło, yy, kocha. To jest chyba taka wymiana dwustronna, że jak jest kobieta dojrzewająca i ma w sobie światło, to to jest światło, które działa na nią i to jest światło, które się też odbija i działa z powrotem. Czyli na przykład jakby patrzeć na to, że światło idzie od Boga do kobiety, to jest miłość Boga do kobiety i odbija się w taką stronę, że ta kobieta ma miłość do Boga.
Czyli do tego, co widzi, do świata, do tego, co jest stworzone i odbija to światło. Trochę do Boga, ale to tam gdzieś rykoszetem leci w ludzi innych, ta miłość. Ludzie się boją, że jak ktoś rozmawia o Bogu, to chce wciskać coś, indoktrynować. Że każda religia jest trochę agresywna. I być może ludzie nie chcą rozmawiać o Bogu, bo kojarzą to sobie z jakąś inwazją, z jakimś narzuceniem swojego zdania. I jeśli ja tak mówię, to ty też tak masz myśleć i że to jakoś nie ma wolności w tym, żeby rozmawiać o Bogu i o tym, jak my, na, jak my to widzimy. I że jak mówimy o Bogu, to, to od razu się kojarzy to właśnie trochę z agresywną religią, z agresywnością, z męskością, z jakimś rodzajem inwazji. Myślę, że tam dużo pięknych rzeczy w Bogu jest bardzo kobiecych. Zawiera i to, i to jednocześnie i to jest piękne. I dla mnie Bóg jest czymś takim, po prostu taką niesamowitą energią życiową. Nie, nie wiem, to jest nieodkryte dla mnie, ja tego nie rozumiem, ale wiem, że coś takiego jest i jest ogromna siła, bo nasze życie jest tą siłą. To jest takie światło. I my dostaliśmy to życie i ja mogę nie rozumieć, jestem w stanie przyjąć, że czegoś nie wiem, ale nie mam wątpliwości, że coś takiego większego niż ja istnieje. Bez religii Bóg istnieje. No, tak sobie myślę, że mm, fajnie, żebyśmy mówili o Bogu bez religii i że fajnie, żebyśmy w ogóle rozmawiali o Bogu. O czymś takim jak takie zjawisko większe niż my. Nie mamy po prostu w tym świecie. Nie ma na to miejsca, żeby mówić o Bogu niereligijnie. W ogóle, poza organizacjami jakimikolwiek, tylko tak po prostu. O, o, jak o, jako o istocie takiej większej niż nasza i, i o w ogóle cudzie tego, że żyjemy. Światło kobiety to są refleksy światła od Boga. Światło odbite, które tak promieniuje i są takie refleksy i po prostu leci. No się odbija tak jak od lustra i jego nie jest mniej, tylko więcej. No tak jest, że kobieta, która ma światło, to ma połączenie, takie to swoje światło ma połączenie z boskim. Na pewno to jest tak. Tylko że no niektóre mają świadomość, niektóre nie, bo, bo czasem ta, to, to poczucie Boga jest takie bardzo jawne i proste, że kobieta mówi, czuje, kocha Boga i czuje miłość Boga, a czasem to jest takie jakby ukryte i ona tego nie, nie umie tego nazwać, ale to ma. To, to połączenie takie. Nie nazwałaby tego Bogiem, nazwałaby tam jakoś inaczej, po swojemu, ale to jest to samo.